Niemcy nazywali go zaczarowanym zamkiem. Brzmi bajkowo, lecz ta historia to nie bajka. Nie spała tu ani królewna Śnieżka, ani Kopciuszek nie zajechał tu na bal złotą karocą. Dotarli tu owszem znani reżyserzy, powstały filmowe dzieła, lecz tak naprawdę w tym miejscu są ślady wojny, komunizmu. Oto zabytkowy spichlerz twierdzy Modlin, pomysł samego Napoleona Bonaparte. Za mną Narwia i Wisła. To był jeden z najpiękniejszych gmachów Europy, położony w widłach dwóch rzek. Z czasem służył jako miejsce do gromadzenia zapasów dla wojska. Wizytowały tu głowy najważniejszych państw, w tym głowy naszych zaborców, Austrii i Niemiec. Zanim przybył w te okolice cesarz Napoleon Bonaparte, miejsce to było punktem obronnym, na przykład podczas potopu szwedzkiego. A cesarz, no cóż, nie nacieszył się twierdzą zbyt długo. W tysiąc osiemset trzynastym roku zaliczył upadek i Modlin przejęli Rosjanie. I teraz czapki z głów, bo carowie zdziałali tu naprawdę dużo. Rozbudowaną twierdzę zgarnęli jednak Niemcy podczas pierwszej wojny światowej, a w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym zawisła tu biało-czerwona flaga. Potem była druga wojna światowa. Wiadomo, Modlin bronił się bohatersko, a po wojnie weszła tu Armia Czerwona. Polską więc rządzili komuniści. Komuniści stwierdzili, no po co nam to, rozbierzemy całą twierdzę, a cegły posłużą do odbudowy Warszawy. Udało im się rozebrać zachodnie skrzydła. Jednak sprzeciw, y, głównego architekta odbudowującego Warszawę spowodował zatrzymanie prac rozbiórkowych. Dzięki temu możemy tutaj jeszcze naprawdę sporo zobaczyć. Otwory do prowadzenia ognia artyleryjskiego, jakże i do broni palnej. Czyli mamy funkcję obronną tego budynku. Fakt, budynek został zbombardowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, jednak przetrwał, ponieważ jest to bardzo solidny budynek. W formie ruin został zapisany w latach pięćdziesiątych do rejestru zabytków. Minęło trochę lat i w pewnym momencie przybył tu Andrzej Wajda wraz ze swoją ekipą.
Spichlerz wykorzystano również jako zamek Horeszków w Panu Tadeuszu. To tutaj szlachta ucztowała, zbierały się sejmiki, narady, wino lało się strumieniami. Z tym miejscem związana jest również dość smutna historia miłosna z tejże produkcji. Ewa z Horeszków, zakochana wzajemnością w Jacku Soplicy, chcieli być razem. Jednak w tych murach tego zamku amantowi podano czarną polewkę. Jest też inna ciekawa historia miłosna związana z tym miejscem. W jednym z tych korytarzy, bądź tych, znaleziono kiedyś chusteczkę z wyznaniem miłości z datą dziesiątego marzec tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok, Modlin. Zaczynamy naszą wycieczkę do twierdzy Modlin. Wchodzimy na teren, a tam znak, uwaga, niedźwiedź. No, zdziwienie, co niedźwiedź robi w Warszawie? Otóż jest to historia z, związana z tak zwaną Baśką Murmańską, kiedy w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku nasze wojska polskie stacjonowały w okolicach Archangielska w północnej Rosji. Wówczas zakupiono na bazarze białego puchowego niedźwiadka. Okazało się, że to był bardzo niezwykły puchowy niedźwiadek, który został wyszkolony, wytresowany przez jednego z kaprali. Chodził na dwóch łapkach w rytm żołnierskiego marszu. Gdy nasi polscy żołnierze musieli wracać do kraju, pojawiły się pytania, co dalej z naszą Baśką.
Jedni już nawet się nie zastanawiali nad tym, Baśka wraca z nami. Popłynęli z Rosji do Gdańska, a z Gdańska do Warszawy. Akurat tak się złożyło tutaj, że na Placu Saskim w Warszawie odbywała się defilada, w której brał udział, udział Józef Piłsudski. Baśka na, na łapkach, na dwóch łapkach idąc pięknie marszem żołnierskim zasalutowała samemu Piłsudskiemu, na co wódz, wódz podszedł, pogłaskał ją i był zachwycony. I wtedy właśnie w stolicy zrobił się taki szał na sprzedaż takich białych, pluszowych misiów zwanych Baśką Murmańską. Baśka ogólnie zawsze wychodziła z żołnierzami na łańcuchu, lubiała kąpać się w rzece, jednak pewnego razu z tego łańcucha się zerwała i popłynęła rzeką na drugą część i tam trafiła na swoje nieszczęście na chłopa, który gdy ją zobaczył, pomyślał sobie, że to będzie naprawdę piękne futro dla jego żony i zabił naszą Baśkę Murmańską. Ale e, na temat Baśki powstało dużo fajnych książek dla naszych najmłodszych od czytelników, a także filmów dokumentalnych. I tutaj w Modlinie jest szlak, tak zwana gra miejska, szlak Baśki Murmańskiej, w której mo- po- możemy poznać losy tego niezwykłego niedźwiadka.
Były plany utworzenia wspaniałego hotelu, luksusowe apartamenty, przystań jachtowa, lądowisko dla helikopterów. Skończyło się sprawą sądową, w której to deweloper został oskarżony o celowe uszkodzenie owego spichlerza. Finalnie całkowicie został oczyszczony z zarzutów.
W jednej z takich miejsc miała miejsce słynna scena więzienna, prosto z Kilera, podczas której groźny bandyta udusił się zupą, do której wpadło denko solniczki.